Cześć, mam na imię Paweł, to nasz kanał Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o architekturze, o tym, jak ja fotografuję architekturę. Wybrałem się do Warszawy. Ja lubię Warszawę, co prawda nigdy w Warszawie nie mieszkałem i nigdy nie będę już mieszkał w Warszawie, natomiast lubię Warszawę, lubię jej zgiełk, ruch, gwar i lubię jej architekturę, która jest fajna, ciekawa i nowoczesna. Dobra, zapraszam Cię na film. Dlaczego architektura? Bo powiesz, nie no, mnie interesuje portret, wolę ludzi, wolę głębię wzroku w tym człowieku. Czemu akurat architektura, a nie coś innego? Bo architektura uczy pokory. Tak, uczy, ponieważ nie da się w żaden sposób doświetlić budynku dużego, więc uczy cię pokory, uczy cię też widzenia światła. Musisz zobaczyć to światło, zrozumieć je i dopiero wtedy możesz zrobić zdjęcie. Jeśli tego nie zrozumiesz, nie zobaczysz, to nie będziesz miał dobrego zdjęcia, będziesz miał jakieś zdjęcie. Dlatego ja odróżniam fotografię architektury od fotografii przyrodniczej czy turystycznej, która jest całkiem inna. Tam się fotografuje wtedy, kiedy się jest, a w fotografii architektury fotografuje się wtedy, kiedy się chce być. No, spójrzmy na to zdjęcie. Ja się troszeczkę odchylę, żeby było większe. To jest zdjęcie Placu Grzybowskiego w Warszawie. Ja to zdjęcie, znaczy ja ten układ zobaczyłem, chodząc tamtędy około południa. Stałem i tak patrzyłem, mówię, kiedy będzie najlepsze światło, żeby można było to zdjęcie zrobić. Żeby zrobić je tak, jak ja je chcę zrobić. Czyli żeby słońce było jeszcze dosyć nisko, ale już na tyle wysoko, żeby przeszło nad budynkami, zaświeciło w dół. Jednocześnie chciałbym, żeby oświetlało mi tamten budynek w tle kościół, a jeszcze, żeby na niebie nie było za jasno. Wyszło mi, to była jakaś jesień, że to jest godzina, wypada w granicach 7:30 rano i o 7:30 rano byłem w tym miejscu i zrobiłem to zdjęcie. Sprawdziłem wcześniej na meteo, czy będą chmurki na niebie. W fotografii architektury niestety niebo jest bardzo ważnym elementem. Bardzo często niebo zajmuje dosyć duży i ważny fragment naszego zdjęcia, naszej kompozycji. I chcąc fotografować architekturę, zawsze sprawdzam, jaka będzie pogoda. Dzisiaj miały być chmurki i są chmurki. Jest taka, jak powinna być, idealna, czyli jest dużo słońca, ale jest też dosyć dużo chmur, które możemy jednocześnie, <clears throat> przepraszam, jednocześnie jeśli spolaryzujemy, znaczy krzyczę, ponieważ to jest hałas. Tak na szybko usiadłem. A w ogóle gdzie jestem? W Warszawie. No to już mówiłem, pod Czarnym Kotem. W tej chwili jest właśnie w remoncie.
No, historia od 20 paru lat. Chyba najsłynniejszy nielegalnie postawiony budynek w Polsce. Stoi jeszcze, stoi. I mam nadzieję, że będzie stał dalej. W tej chwili tam dalej rozebrali część, powstanie coś nowego na ich miejscu. Dlatego lubię Warszawę, bo Warszawa się zmienia, a jest nowoczesna. To są duże pieniądze, w związku z tym te nowoczesne budynki są fajne. Czemu akurat nowoczesne budynki, a nie stare budynki? Ponieważ oprócz tego, że fotografia architektury uczy światła, uczy rozumienia światła, patrzenia na światło i pokory dla światła, uczy też w dużym stopniu kompozycji. Architektura, zwłaszcza nowoczesna, to jest bryła, linia, plama, kształt i zupełnie dobrze można podejść, zrobić sobie, nie wiem, tamten budynek jakoś, a będzie, no, budynek. Ale można podejść do niego tak, żeby widz na niego patrzył, nie oglądał, że to jest, gdzie to jest zrobione. Jego to nie interesuje, jego interesuje, wow, ale fajnie to wygląda. To jest pierwsze pytanie i ja lubię taką właśnie architekturę, czyli człowiek patrzy na zdjęcie i mówi, oj, fajne, fajne. Nawet się nie zastanawia, czy to jest, gdzie to jest zrobione, jaki to jest budynek. Klasycznym podejściem, bo należy zacząć od klasyki, zawsze należy zacząć od klasyki. Można się później bawić w jakiś impresjonizm, ekspresjonizm, czy jakieś inne wynalazki, fotograficzne też, ale ważne jest, żeby zacząć od klasyki. No, Picasso, zanim zaczął malować jak Picasso, potrafił malować normalnie. Zresztą później chyba też potrafił, tylko się malował. Potrafił wziąć i namalować ładną kobietę. Jednym maźnięciem ołówka. Potrafił. Więc żeby zacząć robić architekturę w sposób taki ostry, wyrazisty, mocny, tak jak ja lubię, trzeba najpierw poznać zasady podstawowe architektury. Czyli z założenia, klasycznie, jeśli podchodzimy do budynku, to pamiętajmy, że to jest bryła. W związku z tym nie robimy jej en face od przodu, bo to będzie nudne. Plus będzie płaskie. Zawsze trzeba podejść lekko z boku, żeby złapać jeden bok, który jest bokiem i front. I to wszystko ułożyć. No i tu się zaczynają już pewne właściwości kompozycyjnej harmonii, żeby to ładnie wyglądało, żeby i jeden, i drugi był bok dobrze zaprezentowany, żeby widać było właśnie tą perspektywę tego budynku. Przy czym, jeśli mówimy o takim budynku, to trzeba zwrócić uwagę na to, że te ściany budynku są przeważnie bardzo różnie oświetlone. Czyli mamy na przykład jasno oświetlony front z dosyć ciemnym bokiem. I tu się pojawia pewien problem przy fotografii architektury, problem, który musimy rozwiązać no, tu na miejscu. Są No, dużych kontrastów. No, pierwszym sposobem jest założenie filtru polaryzacyjnego. Filtr polaryzacyjny jest naprawdę świetny. Potrafi, oprócz tego, że przyciemni nam ładnie niebo do takiego, żeby nie było przypalone, to potrafi jeszcze zmniejszyć kontrast pomiędzy jasną a ciemną ścianą, co jest bardzo, bardzo przydatne. Drugą rzeczą, którą ja często stosuję, jest wykonanie kilku ekspozycji, połączenie razem, czyli tak zwany HDR. Powiedzmy pseudo HDR, bo to nie jest HDR, bo wynikowym jest zwykłe zdjęcie nie szeroko tonalne, tylko zwykłotonalne, czyli jest to pseudo HDR, ale złożony z trzech zdjęć różnie naświetlonych. I ja w architekturze bardzo często to stosuję. Co jeszcze? W architekturze, sprzęt do architektury. To powinienem powiedzieć. Sprzęt, w sumie aparat nie ma żadnego znaczenia. Aparat jest obojętny. To może być każdy aparat. Ważniejszy jest obiektyw. Architektura, tak przynajmniej tak w mieście, w dużym mieście, ona jest za blisko ciebie, ona wchodzi na ciebie. I tu, w tym wypadku, bardzo przydatny jest obiektyw szerokokątny. Przyzwoity, dobry obiektyw szerokokątny. Kiedyś były, no nadal są, kiedyś były obiektywy z tak zwany shift z możliwością przesunięcia osi optycznej. Nigdy takiego, znaczy zawsze o takim marzyłem, nigdy na takiego mnie nie było stać. To jest tak, że dzisiaj staniały, one bardzo staniały. Dzisiaj byłoby mnie stać na taki obiektyw, ale go już nie chcę, ponieważ w programie graficznym sobie wyprostuję te zbieżności czy niezbieżności różnych linii. Przy czym, jeśli już jesteśmy przy takiej obróbce, pamiętaj o tym, że jeśli obrabiasz budynek, to jeśli on jest skośny, zbiega się u góry, no tak zbiega się, to nie możesz go wyprostować całkowicie, ponieważ będzie wyglądał nienaturalnie, sztucznie. Człowiek przyzwyczajony jest do tego, że jak patrzy na budynek, to widzi, że on schodzi do góry. Jeśli widzi, że on schodzi, to na twoim zdjęciu on musi minimalnie też schodzić, czyli musi być różnica, musi być leciutki kąt, żeby dla niego ten odbiór tego zdjęcia był w sposób naturalny. Jeśli go wyprostujesz, będzie idealnie równy, to on spojrzy i jego psychika pokaże mu, że ten budynek się wali, że jest za szeroki na górze. Dopiero jak sprawdzi, nie no, jest jedno, nie, jest równy, dobry. Ale pierwsze wrażenie będzie niekorzystne. Zawsze jak prostujesz budynek, musisz zostawić go lekko skośnego. Ja, jeśli używasz szerokokątnego obiektywu, to ja bardzo często podchodzę bardzo blisko do obiektu, żeby wzmocnić jeszcze te krzywizny, żeby wzmocnić te linie, że nie tyle krzywizny, co linie, żeby wzmocnić, żeby to zrobić jeszcze bardziej dynamiczne. Kocham takie zdjęcia, czyli nie w tą stronę, czyli takie zdjęcia na przykład, gdzie ja lubię, żeby to na mnie aż wpadało, żeby one były takie, że jak ktoś na nie spojrzy, żeby aż zapierało dech w piersi. Lubię też, przyznam się, dosyć mocną obróbkę architektury. Można zrobić architekturę w sposób naturalny, Tu będzie zdjęcie Doroty, które zrobiła. Jest to HDR, jest zrobiony w sposób naturalny. Trzeba naprawdę wiedzieć, że to nie jest HDR, tylko że jest to normalne, no nie, normalne zdjęcie, tylko normalnie się nie da. Natomiast ja lubię HDR architektury nowoczesnej mocno obrabiane, tak żeby to było widać, że to jest mocne, ostro obrobione zdjęcie. Zapraszam Cię oczywiście do obejrzenia galerii zdjęć, które ja zrobiłem i zapraszam Cię do poćwiczenia sobie. Poćwiczenia zmiany punktu widzenia, mocniejszego podejścia pod budynek, szukania detali. Zresztą jeśli robisz budynek jakiś, to dobrze jest zrobić jakby serię o nim. Zresztą zawsze jest dobrze robić serię, czyli robić jakiś temat, który ma być w jakiś sposób zamkniętą serią. Czyli jeśli robię budynek, to zrobię go i w całości, i zrobię go z odejścia, ale też zrobię detale. Porobię jeden, drugi, trzeci, czwarty detal, żeby z tego wyciągnąć jak najwięcej rzeczy, że jeśli połączę na przykład, zrobię sobie czwóreczkę, położę duże zdjęcie i kilka małych, to żeby one wszystkie ze sobą gadały, żeby detale dopowiadały to, co można zobaczyć na dużym zdjęciu. Można też oczywiście później, w przyszłości, kiedyś sobie zrobić na przykład same wystawy detali. Można, bo to nigdy nie wiadomo, jaka się spotka propozycja. No pamiętam, jak robiliśmy różne zdjęcia, Dorota lubi fotografować na przykład cmentarze. No i kiedyś dostała propozycję, żeby zrobić wystawę anioły z cmentarzy. Tylko anioły, nie jakieś tam, tylko same aniołki. I ta wystawa była gdzieś w Warszawie, przyznałem, jeśli pamiętam. Została zrobiona w bardzo ciekawy sposób, ponieważ wydruki były na płótnie, zdjęcia zrobione. Fajnie to wyglądało. No i tak ad hoc, że komuś przyszło do głowy, o, to mi się podoba, a może tego więcej. Więc myśląc o robieniu zdjęć, pamiętaj o tym, że może je kiedyś do czegoś wykorzystać, może jakąś wystawę zrobisz, może no, coś z tego będzie i warto o tym myśleć. Natomiast w tej chwili warto wziąć aparat i mimo że uważasz, że cię nie interesuje architektura, porobić sobie architekturę, pobawić się kompozycją architektury, bo nawet jeśli fotografujesz portret, bo to jest to, co lubisz w tej chwili robić, to z tej architektury też możesz mieć z tego przydatne informacje, przynajmniej nauka, która ciebie rozwinie, bo wszystko, każde zdjęcie, które wykonasz w sposób świadomy, rozwija twoje umiejętności i nakłada się jak warstwy na to, co później ty widzisz i tworzysz. Okej, dobrze.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych filmów. Zapraszam na kanał analogowy. W poniedziałek był Leica kontra Zorki, więc też warto obejrzeć. Zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania innych filmów. I jeśli uważasz, że warto jest to, co robię, do patronowania, do zostania patronem kanału, zwłaszcza że przy tym odcinku powstanie jeszcze odcinek taki vlog dla patronów. Staram się robić je, no tak przynajmniej dwa w miesiącu, czasem częściej. I będzie o tym, jakiego ja sprzętu użyłem właśnie odnośnie filtru polaryzacyjnego. A dla patronów od progu 25 zł będzie specjalny film o tym, jak robię HDR. Także zapraszam do zostania patronem i dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.